Siemano, na sam start tego odcinka chciałbym właśnie pozdrowić pewnego widza, czyli Anihilator sześćdziesiąt pięć bodajże. Otóż to, czemu chciałbym go pozdrowić? Z tego otóż to powodu, bo w poprzednim odcinku z Fortnite'a, czyli jak wypuściłem wczoraj ten odcinek z Fortnite'a, jak wyszedł rozdział szósty, no to on mnie poprawił w komentarzu, że to jest rozdział szósty sezonu pierwszego. A ja przez cały odcinek, widzowie, gadałem, że to jest sezon szósty i w ogóle. Więc ja was przepraszam za to, dziękuję za poprawkę Anihilatorze, Anich-, Anihilatorze, e, że mnie poprawiłeś z tym. Także co widzowie, zapraszam was do odcinka, do oglądania. Tak widzowie, jesteśmy już na Fortnite'cie. E, ogólnie to mój pomysł był taki na odcinek, że normalnie zagramy sobie w arenkę, ale w poprzednim odcinku mi się pojawiały takie choćby latające areny, nie? Nie wiem, czy tam pamiętacie, co tam gadałem właśnie, jak wypuściłem ten odcinek, że tam jakieś latające areny czy coś. I chciałem się do jednej areny dzisiaj udać, widzowie. E, I chciałbym się udać do areny Shoguna bodajże. To jest chyba arena Shoguna, nie jestem teraz pewien, ale chciałbym się właśnie tam udać i zobaczyć, jak to tam wygląda na tej arenie, bo tam też jest boss, tam też może być dużo graczy, więc chciałem tam iść, zobaczyć, jak na tej arenie wygląda, jak ten boss wygląda, żeby się coś działo w tym odcinku. Także widzowie, no pójdziemy tam właśnie e, do, na tą arenę, aż się jako, jakakolwiek zrespi, nie? Także no taki mój pomysł był, bo czemu nie? No i tyle, nie? Dobra. Og- ogólnie dalej gram na zero budowania, bo z tym budowaniem jakoś tak widzowie, nie wiem, nie bardzo, nie bardzo z tym budowaniem jakoś. Więc no, mm, teraz sobie poczekam na tego busa. Cięcia już nie robię, bo to już nie ma co, widzowie. Po prostu poczekamy, aż właśnie ten, aż pojawi się bus. O, dobra, mamy zaraz busika. Także spoczko. Eee, dobra, zaraz będzie start. Okej, dobra. Jesteśmy już. I polecimy gdzieś w jakieś miejsce, bo tam oni, bo te areny chyba dopiero po jakimś dłuższym czasie się dopiero pojawiają, widzowie. Z czego wiem, areny albo arena to już jest, już nie wiem dokładnie. Ale no, bo tam za bardzo tego rozdziału szóstego nie znam. Także no, bo na bieżąco z tym nie jestem. Mm, dobra, tutaj wyskoczymy. O, dobra, tutaj wyskoczymy, widzowie, do tamtego miejsca. I ogólnie, widzowie, możecie się spodziewać w następnym odcinku z Fortnite, że będę planować kupić karnet. Także widzowie, w następnym odcineczku będziemy kupować karnet z tego rozdziału, żeby zobaczyć, żeby, żeby zobaczyć, żeby zdobyć te niektóre właśnie skiny, itemy z tego rozdziału szóstego i tak dalej, nie? Także no, taki będzie plan, ale dobra, teraz nie ma już co gadać, teraz trzeba działać. <laughs> I musimy tu znaleźć teraz jakąś broń, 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 broń. Dobra, mamy tu jakąś broń, już jest jakaś broń. Mm, o, i tu mamy skrzynię przy okazji, to zajebiście.
O, i mamy eliksir, widzowie. To nice, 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 nice. To sobie go wezmę. Dobra, wy-, musimy go wypić, żeby się załadowała tarcza fajnie. Dobra, mamy tu... E, dobra, tutaj apteczkę. No apteczkę mogę też wziąć w sumie. Mm, dobra, tutaj, tutaj mamy wielka, jak, jakaś tam wielka krzakowa bomba czy coś takiego. Ale to tam mnie za bardzo nie będzie interesować z tą bombą. Ale na pewno bym poszedł tutaj do skrzyni, bo tu jest kolejna skrzynia. I mamy tutaj granat uderzeniowy. Widzowie, wy możecie mi dać znać w komentarzu, e, czy te granaty epickie, uderzeniowe, one są dobre, jak działają, jak wiecie, to możecie i czy się to w ogóle opłaca brać te granaty, nie? Więc możecie mi dać znać w komentarzu. Dobra, ktoś tu już chyba strzela. Tylko nie wiem gdzie w sumie, ale tutaj jeszcze widzę skrzynię. O, i mamy maskę Oni, mamy maskę Oni, dobra. To ja zamiast tego wezmę. Dobra. E, to e, weźmiemy... Dobra, to tutaj mogę wywalić. To, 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 to. A mamy maskę Oni. Tutaj mogę wziąć naboje, okej. I tam się gdzieś widzowie nawalają. Um, tylko gdzie oni to się tam nawalają teraz? To mnie teraz zastanawia. Mm, o, tu jest jeden. Tam mamy jednego. Gdzie on jest? Kurde, pokonany, ale widzowie z ledwością znowu. Znowu z ledwością pokonany. <laughs> Mamy, mamy go pokonany, ale go z ledwością, dosłownie z ledwością. Tylko że znowu, widzowie, nie mam tego. Nie mam właśnie... E, no, uciekło mi słowo. Nie mam ochronki. <laughs> I w tym jest malutki problem, że tej ochronki teraz nie mam, widzowie. No ale dobra. Dobra, no dobra, może za niedługo gdzieś się jakaś ochronka tutaj pojawi. O, tu mamy skrzynię. Ja tą skrzynię sobie zdobędę w zasadzie. O, i dobra, mamy przy okazji eliksir. Więc akurat, o kurde. Ja nie mogę, chcę ten eliksir wziąć i ja nie mogę. No, wyskocz tu. No, wyskocz. O, dobra. No, weźmiemy się zamiast tego. Wypiję się przy okazji ten eliksir. Dobra, tu mamy, to akurat mamy spoczko, że ten eliksir jest. Dobra, tą apteczkę wezmę.
Dobra. Dobra, dobra, e, lecimy, lecimy. Mm, czekamy przy okazji na tą arenę, aż się zrespi, bo ta arena dopiero się ona chyba respi po jakimś tam dłuższym czasie. Jakoś tak, możliwe. O dobra, mamy tutaj jakiś karabin kolejny. Mm, to ja może wezmę zamiast... Aha, bo to są dwa te same karabiny. To chwila, zrobimy tak i... Pa, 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 pa. O, albo dobra, jeszcze raz, tutaj coś zdupiłem, dobra, nieważne. Mamy, okej, trzeba tu stąd w ogóle zwiewać tak trochę, bo, bo tu zaraz jeszcze może mnie dopaść e, strefa. Chociaż nie, no w sumie strefa mnie nie powinna tak szybko dopaść, także spoko. Dobra, lecimy, o tu jeszcze jest jakaś skrzyneczka. Tu jest jeszcze jakaś skrzyneczka, zobaczymy, czy coś tutaj jeszcze jest. E, no mamy tutaj, w ogóle nie wiem, co to są za sztabki z tym, z tym, tym. Możecie mi to dać znać w komentarzu, czy te, czy te sztabki są w ogóle opłacalne, nie? E, w sensie, czy coś idzie z nimi zrobić, jak się je zbiera, bo ja naprawdę, widzowie, nie mam bladego pojęcia z tym rozdziałem szóstym, nie? Ja naprawdę takiego pojęcia nie mam, że to hit. Dobra, ale lecimy, lecimy stąd. E, nie wiem, kiedy dokładnie się ta arena jakakolwiek pojawi. E, nie mam pojęcia właśnie. Na pewno powinno przyjść e, powiadomienie. E, także no, na pewno powinno przyjść powiadomienie z tej areny. Ale ja zgaduję, że gdzieś chyba pod koniec dopiero pojawi się ta arena. Możliwe. Możliwe, że dopiero gdzieś pod koniec. Dobra, tam gdzieś jest pociąg. Pociąg gdzieś tam jest. Także no. E, dobra, dobra, dobra. Na razie tutaj lecimy w tamtą stronę. Czy ja nie idę poza ten? Nie idę. Ale tam chyba kogo... A nie, to był chyba pociąg. To był pociąg, wiecie? Dobra, tu. Dobra, mamy, ma, mamy te... Dobra, o. O kurde, gdzieś ten gościu był, ale teraz... Nie wiem, gdzieś spieprzył, gdzieś spieprzył, ale dobra, już mniejsza. Mm. Tam mamy, widzowie, tego. Mm. Tutaj jest terminal e, wieży meteorologicznej. No to nie, to, to nie jest to. <coughs> To, to nie jest to.
My cały czas czekamy na arenkę, aż się zrespi, tylko nie wiem kiedy ona się respi. W tym jest kurde problem, że ja nie mam pojęcia. Ale ona właśnie chyba tak, tak, ten, chyba pod koniec mi się gdzieś wydaje, że pojawi się. Mm, albo to może zależy od, kurde, nie wiem, może od czegoś tu zależy, nie mam pojęcia teraz, widzowie. O, i tu mamy, o, tu mamy górkę, okej. Dobra, chwila. Mm. Dobra, lecimy tutaj na dół, tylko żeby tutaj jakoś nie zginąć. Ej, tu mamy jakiś ten... Mm, co to tu jest? Tu jest... O, tu też jakaś broń leży. Strzelba wa... Tu nie wiem, widzowie, czy tutaj duszka chyba nie trzeba było, nie, nie trzeba było dawać, widzowie. Do tego chyba tu duszka się daje. Tak mi się wydaje, że chyba tutaj duszka trzeba dać. Ja tutaj duszka nigdzie w pobliżu właśnie nie widzę i w tym problem jest, nie? Dobra, lecimy, lecimy dalej. Mm. No ktoś w ogóle nas chyba, mnie chyba obserwuje tutaj, widzowie. O, ktoś gdzieś się strzelał. Tam się gdzieś strzelają, widzowie. Tam, tam gdzieś. Tam się gdzieś strzelają. O, dobra, widzę gościa. No, załatwiony. Że on coś tu miał ciekawego chyba nie. Kurde! Od tyłu miałem jeszcze. Ja cię, widzowie, od tyłu plecy miałem. Ja nawet tego się nie spodziewałem, kurde. Ja się tego nie spodziewałem, widzowie, że od tyłu plecy będę mieć. Ja nie mogę. Dobra, widzowie, mm, zrobimy, zrobię cięcie i widzimy się po cięciu. Także no. Tak, widzowie, mm, mamy za pięć sekund, no za cztery już busa. Także zaraz będziemy w busie. No, już jesteśmy. Robimy drugie podejście z tą arenką, e, bo tamto w ogóle się nie spodziewałem, że ja ple, że ktoś jeszcze kogoś mam za plecach, za plecami w sensie, nie? Że ktoś mi plecy <laughs> robi. Tego się w ogóle nie spodziewałem, ale no dobra. E, polecimy tutaj, dalej, dalej. Spróbujemy jeszcze raz. Mam nadzieję, że się uda. E, żeby tam właśnie, żeby się udało z tą arenką, bo ja tam chcę polecieć, bo też jestem ciekaw, widzowie, co tam, bo tam wiem, że tam jest jakiś boss na tej arence, że jak się go pokona, to też tam chyba dostaje się i chyba, kurde, jakiś ten, mm, jakąś moc czy coś takiego. Już nie pamiętam dokładnie, bo ja to też widziałem z TikToka. Z TikToka też to widziałem, widzowie, znaczy, że tam coś było mowa o tym. Także no. Nie jestem właśnie ciekaw, żeby, ciekaw, żeby tam polecieć. Tylko, że, tylko, że kurde, na razie się nie udało.
Także polecimy jeszcze, jeszcze polecimy jeszcze właśnie tą rundę i zobaczymy, zobaczymy jak się teraz uda, czy to się właśnie znajdzie, czy nie. Dobra, mamy tutaj broń jakąś. O, tu jest kolejna jakaś broń. Dobra, tu mamy kolejną broń. Ale to mam dwie te same, dobra, mniejsza. Ale tu są skrzynie. O, tu jest jedna skrzynia. Dobra, mogę to wziąć w sumie. I tą apteczkę też bym mógł wziąć. Ale gdzieś chyba jeszcze jedna skrzynia właśnie jest. Ona jest chyba za ścianą? Albo gdzieś na górze? Ale dobra, mamy tu eliksir, widzę, mamy eliksir. Tego od razu wypiję. Więc spoczko. Dobra, bo tu mamy dwie te same bronie, to ja nie mam po co to brać w sumie. To dwie te same bronie, to kurde... O, tu jest pistolet maszynowy. O, dobra, o, sto dwadzieścia tych. O, i tu jest jeszcze skrzynia jakaś. Dobra, to tutaj też zobaczymy, co w tej skrzyni będzie. O, tutaj jest karabin szturmowy szał, ale ja go, ja go chyba mam. To jest, to jest ten, chyba. Tak, to jest ten. Ale to jest chyba lepsza wersja, nie wiem. Nie wiem, jak to działa z tymi tymi. I tutaj jeszcze jest skrzynka. Dobra. Okej. O, dobra, mamy tu kolejny, ale widzowie, mamy kolejną tą, kolejną miksturkę. To już będziemy mieć fulla przynajmniej, więc to też spoczko. Okej. Hmm, co to jest za ten? O, aha, bo tu mam dwa te same znowu, to, to nie, to, to nie jest mi potrzebne. Dobra, lecimy, lecimy. My jesteśmy jako tako uzbrojeni. I full tego przy okazji jest. E, dobra, lecimy, bo tu jesteśmy teraz na... Zamaskowany zakon to jest chyba? Zamaskowany zakon chyba to jest, no. To jest chyba zamaskowany zakon. Znaczy, no nie, chyba, tylko na pewno widzowie. <laughs> Dobra. Mm, tu jeszcze jedna skrzynka. Dobra, tu mam naboje. Tu jest strzelba automatyczna, bliźniak. O, ktoś gdzieś tutaj chodzi. Tu jest. Tu jest, o kurde, tu ich jest więcej? Mamy załatwiony typo. Mamy załatwionego, okej. Ale to co to jest za gościu? Diago. O kurde, tu możemy... Pojedynek wyzwania Diago, nagroda? Sądzisz, że mi dorównujesz? Hmm, co, co sprowadza kogoś takiego jak ty?
A tu możemy kupić... Aha, o. Tysiąc twarzy, rodzeństwo, krainy duchów. Ludzie nie mogą przejść do krainy duchów, tylko demony. Przyznaj, że zżera mnie ciekawość użyjemy tamtego świata. Jakieś starożytne. Dobra, nie wiem, o co z nim chodzi, widzowie. Możecie mi dać znać w komentarzu. Mm, dobra, lecimy stąd, lecimy. Bo tam wiem, że coś mogłem kupić, jakiś pojedynek z nim stoczyć. Ale to możecie mi, widzowie, dać znać, dać znać możecie. O co z nim chodzi. Bo ja nie mam pojęcia. Dobra, e, mamy jednego killa jak na razie. Mm, dobra. Tu sobie przeładować trzeba. Okej. Tu coś ciekawego jest, no nie bardzo chyba. Dobra, no na razie trzeba czekać, aż ta wyspa się pojawi. Tylko teraz nie, nie no, no, nie no, ta wyspa się pojawia, tylko... No nie, normalnie się pojawia, nie trzeba było chyba nic zrobić bodajże. Bo w tamtym odcinku mi się pojawiały wyspy. No i ktoś się tutaj nakurwia. Widzowie, gdzieś, gdzieś tam? Gdzieś tam się nawalają. Okej, dobra, gdzieś tam się nawalają. No, możemy tam iść w sumie. Tu gdzieś... O, to już mi to znikło? To się już nie nawalają? To jest... Ale co to jest w ogóle za miejsce tutaj, widzowie? O, coś tam, co tam? O, ktoś tu się rozsypał. Czy tu ma, czy tu jest jakaś legendarna? A nie, to jest zwykłe, myślałem, że to jest legendarne. Dobra, okej. Dobra, co tutaj się dzieje, widzowie? O, tu mamy skrzynię. Wielka, a tu jest bomba, to tam bomba mnie akurat nie interesuje za bardzo, ale tu jest chyba kolejne, mi się wydaje, widzowie, z tymi duszkami. Dobra, ale gdzieś tu się nawala... O, o, tu jest jakiś chyba duszek, czekajcie, czy to jest jakiś duszek? Czy to jest jakiś duszek? Czy on będzie mi zwiewał? O, co, ja go nie mogę wziąć? Chyba że... O, dobra, mam! Wziąłem go, to chwila, możemy tutaj po polecieć, bo tutaj mamy... A on... A ja myślałem... Jezus, ja myślałem, że on mi ucieknie. <laughs> Dobra, tutaj jest skazane te miejsce i tam mamy... Co tam mamy? Aha, to jest ten terminal do tego, tego. Ale tu jest coś z duszkiem, widzowie. Zwróć duszka do kaplicy. No i co tu się, co tu się dzieje, nie? O, tu kogoś, kogoś chyba... Kogoś tutaj widzę, że ktoś idzie.
A, załatwiony. Ale co tutaj się dzieje? Uuu, epickie rzeczy daje. Uhu, hu, hu, hu. I dar wiatru mamy. To ja chcę ten dar wiatru. Szybciej. Z wypożyczeniem kilometru poruszasz się szybciej. O, szybciej się poruszamy. Tu ma zwykłe. O cholera, widzę, mamy jakąś epicką broń tutaj. Uhuhu, to z tymi duszkami to to... O, to z tymi duszkami to się może opłacać, widzowie. To się może opłacać. Mm, to może, może się opłacać w sumie. Dobra, ale dalej nie wiem z tą areną, nie? Dalej nie wiem, co to z tą areną. Mm. Dobra, e, tam pociąg jedzie, okej. Mm, dobra. Tu jest coś Kitsune chyba. Zgaduję, że coś tu jest chyba Kitsune napis, albo Titsune. Zobaczymy w, w każdym bądź razie. O, tam jest ten pociąg. A my wyruszymy w tamte miejsce może. Mm, ale dobra, mamy jakąś, mamy epicką broń, no spoczko, tylko że mało amunicji mamy, nie? Mamy granat uderzeniowy. A jak z kilofem, to możemy się poruszać szybciej. Uhuhu. No to jest akurat spoczko, jak się że z kilofem można się poruszać szybciej. Ta, to coś z Kitsune jest związane. O, masakra. Tutaj Kitsune jest, ale tutaj... Bo tutaj też oko burzy jest, zmniej-, zmniejsza się, bo tutaj też mamy tą strefę. Ale czekajcie, może coś tutaj na szybko by szło znaleźć. Tu jest kolejny eliksir. To ja mógł zamiast tego wziąć w sumie. Dobra. Coś tu jeszcze... Nie, mi się wydaje, że tutaj chyba nic nie będzie. Dobra, wiecie co, trzeba stąd najlepiej uciekać, bo tutaj się ta strefa zmniejsza. Ale dalej nie wiem z tą arenką, nie? Dalej nie wiem z tą arenką. Jak na mnie wyjdzie w tym odcinku z, tym, z tą arenką Shoguna, to sorry strasznie, sorry. Sorry widzowie. Jak na mnie wyjdzie. No ale przynajmniej będzie, ale przynajmniej próbowałem, nie? Najwyżej w następnym odcinku. Mm, spróbujemy kolejną próbę, podejmiemy. O, ktoś się gdzieś strzela. Tam się ktoś gdzieś strzelał.
O kurde, o cholera. Tutaj H P sobie zmniejszyłem. Ja nie mogę. Ja to mam szczęście do tego, ale za wysoko tu nie było, także żyję. Tam gdzieś... Tam gdzieś się biją. Tam gdzieś. No, oko burzy się zmniejszyło. Chyba gdzieś tam. Gdzieś tutaj, gdzieś, gdzieś tu. O, widzę gościa. Chyba gdzie on jest tam. Szla! Dobra, on chyba miał jakieś dobre itemy, widzowie. On chyba miał dobre itemy jakieś. Dobra, widzowie, e, zrobię jeszcze jedno, zrobimy jeszcze jedno cięcie i jeszcze jedną arenkę zagramy. Także zaraz się widzimy. Tak, widzowie, witam po cięciu. Mm, zagramy ostatnią arenkę. Jak się teraz nie uda z tą areną Shoguna bodajże, no to trudno, no to następny, na, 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 fu, dopiero w następnym odcinku najwyżej jeszcze raz spróbujemy. No ale dzisiaj przynajmniej ogarnąłem, jak te duszki chyba działają, widzowie. Jak te duszki chyba działają, ogarnąłem. Także spoczko. E, także spoczko, spoczko. Więc okej, dobra, lecimy tutaj, widzowie, lecimy tutaj. Lecimy, lecimy. Dobra, te, teraz tak. A to znowu są te potężne pompy. <laughs> Znowu te miejsce, potężne pompy, nie? <laughs> No ale dobra, okej, no niech będzie, niech będzie. Ktoś to chyba ląduje ze mną, no oczywiście, no bo tak by inaczej, nie? Dobra, tu mamy pistolecik. No, spoko, jakiś pistolecik już jest. O, i tam jest skrzynia, widzowie, tam mamy skrzynię. Dobra, tu mamy apteczkę, tu mamy te goldo. O, i tu jest eliksir, także też spoczko. Możemy sobie wypić przy okazji. Dobra. Okej, to weźmiemy, to weźmiemy. Dobra, dobra. O, i tu jest kolejna... O!
Ja cię, widzowie. Dobra, to co tu się stało, to jest jakiś żart. <laughs> Dobra, tego nie było, widzowie. Jeszcze jedna arenka, bo to było za szybkie. Tu widzimy się zaraz. Tak, widzowie, jestem. Eee, dobra, tamta, <laughs> tamta arena, co była poprzednia, to nie wiem, co tam się stało z początku. Nie wnikajmy w to. <laughs> To jakiś, kurde, niefart życiowy. Ale dobra, lecimy jeszcze raz. Myślę, że teraz będzie lepiej. Mm, przynajmniej mam nadzieję. No ogólnie powiem wam, widzowie, ja się już nie łudzę z tym, że się uda z tą areną Shoguna w tym odcinku. Ale postaram się, widzowie, w następnym odcinku tą arenę Shoguna w końcu zrobić. I obczaić, jak to tam wygląda. Więc no. Także, także no, więc po prostu już nie łudzę się z tym. No ale dobra, zobaczymy, co ta runda przyniesie. Najwyżej w następnym odcinku znowu się coś tam pokombinuje z tym aren arenką. No i tyle. Dobra, musimy teraz wylądować. Wylądować, wylądować. To żeby tu wylądować, dobra, mogę tutaj wylądować w sumie. Tu mogę wylądować. Okej. Dobra, i mamy tu już jakąś tą... Jakąś strzelbę. O, jest eliksir też przy okazji, więc też spoko. Dobra, mamy tu amunicję. Chyba jeszcze trochę wypiję tego eliksiru, bo tutaj... Dobra, okej, mamy tutaj to, amunicję, okej. Dobra. Mm, zobaczymy tu w tym domku. Tylko że ktoś tutaj lądował. I chyba tam jest ten gościu, mi się wydaje. O, mamy do przeszukania kasę. Dobra, widzę, bo tu słyszę cały czas kogoś. Ale nie wiem, gdzie jest. Ona jest chyba na górze. Nie, widzowie. To jest jakiś żart. To jest jakiś żart, widzowie. To jest jakiś żart, widzowie. To jest jakiś żart. Dobra, widzowie, to będzie na tyle w tym odcinku, bo, bo mnie czas goni. Te dwie ostatnie arenki, kurwa. Nie wnikajmy, co się tu stało. Nie wnikajmy, co się tu stało. Nie wnikajmy.
O ja cię, panie. Dobra, mniejsza. No niestety nie udało się dzisiaj zrobić tą arenę Shoguna, co chciałem. Ale postaram się w następnym odcinku to zrobić. Więc no. Ale dobra widzowie, to na tyle będzie w tym odcinku. Coś tam, coś tam się udało zrobić, bo zdobyliśmy tego duszka, także też spoczko, też fajnie. Więc git. No i co widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć.